Teraz zabierzemy się za demontaż tej kratki. Z prawej strony najpierw trzeba zdjąć trim drewniany w tym przypadku i mamy śrubkę mocującą. Odkręcamy, reszta wszystko jest na klipsach, także dość łatwa sprawa. Zdejmiemy sobie za chwilę tą śrubkę, odkręcimy ją i będziemy mieli możliwość zdjęcia tej kratki. Torksik kręcimy i po odkręceniu tak naprawdę tej kratki tutaj już klipsy mam pozdejmowane. Śrubkę sobie włożymy w to samo miejsce, żeby nam nie zginęła. Proszę bardzo, kratka zdjęta. Śrubkę sobie włożymy w to samo miejsce, z której żeśmy ją wyjęli. Pozwoli nam to zachować odpowiednie śrubki na odpowiednich miejscach. Później przy zmianie naszej deski, bo będziemy instalować deskę pod head-up, te śrubki nam tutaj wrócą na miejsce.